dwadzieścia faktów o Juliuszu Cezarze. Juliusz Cezar urodził się w setym roku przed naszą erą i od małego miał wielkie ambicje. Twierdził, że pochodzi od samej bogini Wenus.
Był nie tylko wodzem, ale i politykiem, pisarzem oraz świetnym mówcą.
Jego komentarze o wojnie galijskiej są do dziś lekturą w szkołach klasycznych. Cezar był mistrzem propagandy. Pisał o swoich zwycięstwach tak, żeby brzmiały jeszcze bardziej imponująco.
Miał słabość do luksusów. Mówi się, że uwielbiał purpurowe płaszcze, które były oznaką władzy.
Był znany z licznych romansów. Najsłynniejszy z Kleopatrą, królową Egiptu. Cezar uchodził za niezwykle odważnego. Kiedyś podczas sztormu sam przejął stery statku i motywował żołnierzy słowami: Płyniecie z Cezarem i jego szczęściem. Nie miał łatwego dzieciństwa. W młodości został uprowadzony przez piratów. Podobno kazał im podnieść okup, bo uznał, że jego wartość była większa. Po uwolnieniu Cezar wrócił do piratów z armią i kazał ich ukrzyżować. Miał problemy zdrowotne. Historycy podejrzewają, że cierpiał na epilepsję.
Był znany ze swojej dyscypliny. Nawet podczas długich marszów podróżował pieszo razem z żołnierzami, dzieląc ich trudy.
Cezar wprowadził kalendarz juliański, poprawioną wersję naszego kalendarza. To dzięki niemu rok ma trzysta sześćdziesiąt pięć dni, a co cztery lata rok przestępny.
Słowo cesarz pochodzi od jego nazwiska. Później było używane przez władców rzymskich, a później niemieckich kajzerów i rosyjskich carów. Był świetnym strategiem. W bitwie pod Alezją w pięćdziesiątym drugim roku przed naszą erą pokonał galijskiego wodza Wercyngetoryksa, mimo że był liczebnie słabszy. Nie wszyscy go kochali. Wielu senatorów uważało, że zagraża republice, bo dąży do władzy absolutnej.
Cezar nigdy nie został cesarzem.
Otrzymał tytuł dyktatora dożywotniego, ale nigdy nie nosił formalnie tytułu imperatora w naszym rozumieniu. Jego słynne słowa Veni, vidi, vici. Przybyłem, zobaczyłem, zwyciężyłem. Wypowiedział po błyskawicznej bitwie pod Zelą w czterdziestym siódmym roku przed naszą erą. Został zamordowany piętnastego marca czterdziestego czwartego roku przed naszą erą w dniu zwanym Idami Marcowymi. Według tradycji wypowiedział wtedy słynne słowa do Brutusa: I ty, Brutusie?
Jednak historycy twierdzą, że to raczej literacka wersja, a nie fakt. Po jego śmierci pojawiła się na niebie jasna kometa, którą Rzymianie uznali za duszę Cezara wstępującą do bogów. Dziedzictwo Cezara przetrwało wieki. Jego nazwisko stało się symbolem władzy, a jego historia inspiruje do dziś filmy, książki i seriale.